Witam, witam.
Hejka.
Dzisiaj na starcie chciałbym wszystkim kobietom życzyć wszystkiego dobrego z okazji tego pięknego święta. <laughs> Wszystkie tak reagujecie? Także wszystkiego dobrego, zdrówka, uśmiechu na buzi. No, czego sobie tam życzycie? Spełnienia marzeń. A my dzisiejszy dzień spędzamy zamiast na obiedzie w restauracji, to w krakach. Ola będzie testować prezent od Jurka. Pozdrawiamy przy okazji. Zobaczymy, co ta cewka potrafi. Słyszeliśmy, że normalnie spełnia życzenia
Zobaczymy.
<laughs> i wyciąga cuda z ziemi. O, zamulony jeszcze jestem, kawa jeszcze nie weszła. Myślę, że przy pierwszej monetce się rozkręcę.
To to.
No nie czyś tego. Po prostu dziadostwo.
Uważaj, żeby się nie ukuł.
Patrzcie, takie rzeczy w lesie.
Nie ukuj się.
Ale kaliber chyba z 1,5 mm.
No. No to chyba na grubego zwierza to było.
No, minęło już dobrze ponad pół godziny. Tu jest ten zrąb, co wczoraj śmigaliśmy. Znaczy ja śmigałem. Tam dalej jest to pole. No i latamy. I monetki nie ma. Długo dałem Oli fory. Chyba kręcimy się tutaj już z godzinę. Słychać kuraka, jak się wydziera. Fajny lasek. Klimacik. No ale Ola nie chciała wygrać konkursu na pierwszą monetkę, więc jestem zmuszony to zrobić.
Co?
<laughs> Że co? Nic, mówię, że wygrałem konkurs, a nie chciałem. Pozdrawiam przy okazji Arka Czuczmana. Zapraszam do kolegi na kanał. Dzisiaj rano oglądałem przed wyjściem do kawusi filmik. Nie jeden oczywiście, ale co on tam monetki kosi, to to jest poezja. Normalnie coś pięknego.
Nic, lecę dalej. Dzisiaj zostaje mi las pokazywać. <laughs> Naprawdę bardzo mało sygnałów. Czyściutko. Teraz dopiero z takiego doła 30 parę centów. Kawałek klamry. Szkoda, że nie cała. No ale nic. Dobre i to. Idę do Oli, bo coś mówiła. Co masz? Guzik? O, jaki ładny. Dlatego lubię takie laski.
Raz na 400 dołków coś wyjdzie.
No. Piękny.
A biło na... No śmiecia biło, no. Nie ma co się łudzić. Gdzie ty w krzaki wlazłeś? Masz włos. Masz liście we włosach.
Lubię już. <laughs>
Ale monetki nie ma.
Ja mam pół klamry.
Ja wykopałam też coś kawałek, ale strasznie ten, z dziurkami. No ale no. No. Ale taka pusta.
Ale sprawdzałem. Kółka nie ma niestety.
Nie ma.
Nie.
Ja też wykopałam kawałek czegoś, ale rozsypało mi się w rękach.
No i mam. No i mam. No i mam drugi krążek. 5 groszy 49. 5 groszy 49. A ty? Naparstek? Pobojowisko. Pobojowisko normalnie. Co to to?
Patrz tego, ale widzisz.
Ale rozpadziuch.
W stanie. No. Mówię, że boję się go dotknąć, żeby się nie rozpadł.
Mhm. Dobra, już tak nie stukaj.
Chciałam ten piach z tego. Czekaj, wysypię piach. O. Ja nie wiem, ja dzisiaj jakoś.
Takie głębokie dziury kopię. <laughs> Ola! Ola! A, bo nie będę jej denerwował. Dzisiaj ma święto. <laughs> Złoto Weimaru.
No jak na las to naprawdę zgon. Ola ma 3 łyżki, ja mam czwartą. Także. A wczoraj <laughs> wam nie powiedziałem, nagrałem wczoraj tą babcię. <laughs> Miałem jeszcze filmik nagrany, jak macha wykrywaczem. <laughs> No, niesamowite to było, ale niestety nie pozwoliła na to, żebym opublikował. O, teraz akcja na żywo. Akcja na żywo. Lecę. Także babcia nie pozwoliła na opublikowanie, ale fajna akcja była.
Tylko ja nie wiem, kto to nosił na szyi.
I ja mogę przekląć?
To chyba nie nosili na szyi. No nie, nie wolno. Patrz, jaki wielki.
Ja rozwaliłaś system. Arku, widzisz to?
Ja nie wiem, kto to na szyi tego chyba nie nosili.
<laughs> Ja cię nie mogę, patrzcie jaki krzyż.
Masakra. Już go ktoś przejechał, ale jego można naprostować, bo on jest dość, dość wytrzymały. Tylko że
O ja ciebie.
ten już, Pan Jezus już uciekł. Masakra.
No, HFK miała drobnicę się szarpać.
No właśnie ja widzę. Same łyżki wyciągłam nią.
Oj. Jurku, widzisz to? To ta cewka. Mówiłem, że ona... Znaczy ty mówiłeś, że czyni cuda.
Ale patrz, ona... Ale popatrz, ktoś tu nosił naprawdę, bo tu jest ten.
No, jest do powieszenia ten ucho.
No.
Czyni cuda.
Masakra, taki
Czyni cuda, panie. Gdzie to lecisz? Mistrzostwo. No, gratuluję, super.
Masakra.
Super fancik. Mistrz, mistrz, mistrz. Super. <laughs> Kurde, taki krzyż. No, a babcia mówi: ja pier... Jakie to ciężkie. Ja mówię, chyba Gareta mnie nie miała w ręce. Ajajaj, fajne przygody. Były emocje przez chwilę, ale to nie krzyżyk. Ja już widzę. Kolejne 5 groszy. 49. Ładny stan.
Super. To była pięciogroszówka. Tutaj kolejny sygnał kopnąłem. Jeszcze nie wiem, co tam leży, ale wyskoczyło z grudki. Kucamy i już patrzymy. Cóż to ziemia dała. 49. Patrzcie, następna. Taka sama. Idę, idę. Idę, idę. Co to? Co tam znowu stukasz?
Co to jest?
Nie.
Jakieś coś tam napisane jest, ale nie wiem co. Gra, coś tam, coś tam. Nie wiem co to jest. Myślę, że to kula jest jakaś, ale to chyba, albo nabój, ale to chyba nie jest. No i tam potem w środku dziura. No tak jakby to, tak wygląda jak pocisk, <laughs> ale nie wiem, co to jest.
Nie, prędzej dysza do spawarki.
O, dysza. O, jeszcze do spawarki. Dobrze, że dawaj.
Takiego śmigomatu albo coś takiego.
Naprawdę?
No, tutaj drut na pewno wychodzi tędy.
Nie wiem, co to jest w każdym razie.
Takie rzeczy tylko w lesie.
Tylko w lesie właśnie, takie rzeczy tylko w lesie.
Był zielony rower. <laughs> Jest zielony kubek. Taki fancior. Zostawię go gdzieś na wierzchu. Nie zabiorę, bo nie mam plecaka, żeby to wziąć. Made in Poland. Powiedz to jeszcze raz.
Co, że depłam w kupę? Będę mieć teraz szczęście.
<laughs> Ja już mam 5 monetek, Ola żadnej, także musiała wdepnąć, żeby sobie poprawić, polepszyć.
Tak.
<laughs> Ola. Szósta. <laughs> Co to jest? 5 groszy, <laughs> współczesne. O mordę. 9-2. Jakby to powiedzieć? 7-0.
No i co z tego? Jezus Maria.
Co tam mówisz? Co miałeś?
Klucz.
Jaki klucz?
Normalny do drzwi. Normalny klucz.
Klucz z lat 80., 90.
1 groszy.
To trzeba nagrać normalnie. Patrzcie na to, patrzcie na to, srebro.
Srebro, tak.
Srebro. 50 groszy.
Mhm.
No.
Chyba 92, nie? Nie patrzyłam tam.
Pewnie pasuje do mojej pięciogroszówki. 9, 2, 2 dokładnie.
No.
No kurczę, mistrz. To. Normalnie Bolesław Prus.
No.
Jest druga monetka.
No, bo trzecia.
Na fajrant. <laughs>
Nie.
Trzecia?
Jeszcze mam 5 groszy.
Się nie chwaliłaś.
Mówiłam, 5 groszy znalazłam.
Ja wiem, co tam śpiewasz pod nosem. Idę wzdłuż sobie. Sygnał. Wczoraj szukaliśmy na polu, a nie dookoła. No i taka blacha wyszła. Pierwszy sygnał. Ponad 4 godziny w terenie. Wykopałem jedno szczęście, ale niestety w dwóch częściach. No i takie śmieciory. To zacznę od siebie. 8-10 monetek dzisiaj. Przewaga PRL-u. A ta blaszka na koniec. Klamret nagrywałem. No i tutaj Oli. Może w monetkach nie posypało, ale krzyż rozwalił system dzisiaj. Krzyż i ten ładny guziczek. Dzisiaj fanty dnia.
No to tutaj raczej nie było za dużo.
Jo. Miałem na początku wypadł wspomnieć, że kobiet jest na kanale 15%, tylko Ola mnie swoim wybiła.
Że?
<laughs> Zapomniałem. Także jeszcze raz życzenia najlepsze. No jedziemy do domciu. Miłego popołudnia, trzymajcie się, do następnego.